Dzień dobry. Jesteśmy w Hucie Stalowa Wola, z którą miałam okazję wizytować dzięki uprzejmości pana prezesa i pana wojewody Wiesława Buża. Jesteśmy tu z panią radną Joanną Grobel-Proszowską, z panią posłanką Joanną Wichą, członkinią Komisji Obrony Narodowej. Jesteśmy tutaj, bo dzisiaj dużo rozmawia się o bezpieczeństwie, dużo dyskutujemy o naszej obronności. Elementem naszego bezpieczeństwa, elementem naszej obronności jest inwestowanie w przemysł zbrojeniowy w Polsce i w Europie. W naszą współpracę w Europie, ale w rozwijanie tego przemysłu tutaj w Polsce. Nie po to, żeby atakować innych, ale po to, żeby wzmacniać nasz potencjał obronny i nasze bezpieczeństwo. I dzisiaj, kiedy wydajemy tak dużo pieniędzy na obronność, warto zastanowić się, na co dokładnie te pieniądze idą. W, tylko na dwa tysiące dwudziesty piąty rok rząd przeznaczył ponad sto osiemdziesiąt miliardów złotych na obronność, na bezpieczeństwo kraju. Ale ja zawsze pytam, jak roz-, na ile rozsądnie wydajemy te pieniądze. Dzisiaj zbyt mocno zależymy od dobrej woli i zakupów od zagranicznych koncernów, od kupowania od nich licencji, od kupowania od nich możliwości technologii, które kosztują nas bardzo duże pieniądze i ograniczają naszą zdolność manewrową, nasze bezpieczeństwo, naszą niezależność. W takich miejscach jak zakład, zakłady w Hucie Stalowa Wola widać bardzo wyraźnie, że możliwości produkcyjne naszego kraju są bardzo duże. Mamy rozwiniętą myśl techniczną. Huta Stalowa Wola współpracuje z Politechniką. Jest w stanie zwiększyć swoją produkcję. Jest ważnym pracodawcą tutaj w regionie, ale jest także ważnym, ważnym, ważną instytucją, ważnym, ważnym zakładem produkującym bardzo konkretne, bardzo konkretne, bardzo konkretne uzbrojenie. To uzbrojenie powinno przede wszystkim właśnie powstawać w Polsce. Polska armia powinna kupować broń, armatohaubice, czołgi, przede wszystkim tutaj w Polsce i inwestować w badania i rozwój w regionie i w Polsce, bo bez tego będziemy na zawsze zależni od zewnętrznych dostawców, od rozmaitych sojuszy, które jak widać w ostatnich latach nie zawsze się sprawdzają. Dzisiaj to mój wielki apel do wszystkich polityków i do rządu. Inwestujmy w naszą rodzimą produkcję, inwestujmy w nasze firmy i w naszych pracowników, tych ludzi, którzy dzisiaj tworzą ten przemysł, którzy dzisiaj zdobywają tu kwalifikacje, którzy dzięki takim, takim miejscom mogą otrzymać miejsce pracy i utrzymywać swoje rodziny. To jest rozwój, to jest rozwój dla regionu, to jest rozwój dla Polski, to jest szansa dla naszego bezpieczeństwa. A więc przede wszystkim inwestycje tutaj w Polsce, zakupy tutaj w Polsce, a dopiero wtedy, kiedy to rzeczywiście niemożliwe, szukajmy możliwości zakupów za granicą. Natomiast pan prezes dzisiaj wraz z innymi przedstawicielami zarządu opowiadał nam o tym, że Warto, żeby zarówno wojsko, jak i politycy zastanowili się poważnie, na ile rzeczywiście konieczne jest szukanie tych zakupów na zewnątrz, a na ile warto rozmawiać z rodzimymi producentami i razem z nimi pracować nad tym, żeby te możliwości produkcyjne zwiększać i korzystać z naszych zasobów w Polsce, bo naprawdę nie mamy się czego wstydzić. Dziękuję. Pani, pani posłanko, czy pani chciała coś powiedzieć?
A mogę.
Dobrze, potem panią radną poproszę.
Znaczy ja chciałabym jeszcze do tego dodać jedną rzecz, bardzo króciutko. Proszę Państwa, jak wszyscy wiemy, łaska pańska na pstrym koniu jeździ i tego jakby dowody mamy w ostatnich czasach. Mieliśmy wspaniałego sojusznika, Stany Zjednoczone, które nam obiecywały, że będą nas bronić do ostatniej kropli krwi, tak? A póki co to tak naprawdę protokół piąty wykorzystaliśmy tylko w jedną stronę na razie. I oby tak było, niech się już tak nigdy nie stanie. Natomiast to, co w tej chwili administracja pana Trumpa i sam Trump przedstawiają, świadczy tylko o tym, że nie jest to, kolokwialnie mówiąc, deal, na który możemy liczyć na zawsze. I dlatego właśnie to wszystko, co powiedziała pani kandydatka na prezydentkę, jest tak strasznie ważne, żebyśmy się usamodzielnili, żebyśmy mieli własną produkcję, żebyśmy mieli też włas- możliwość e, serwisowania tego sprzętu, który sami produkujemy. Oczywiście w kooperacji z różnymi fabrykami, które mamy w Europie. Podkreślam, w Europie, dlatego że jesteśmy tak naprawdę, sądzę, na dłuższą metę skazani na to, żeby współpracować silniej właśnie europejsko, bo na sojusz ze Stanami Zjednoczonymi oczywiście bardzo nadal liczymy i nie wyrzekamy się go, natomiast musimy być silni tutaj, na miejscu, dla siebie, dla naszych dzieci i dla naszych wnuków. Bardzo dziękuję.
A dlaczego warto zainwestować w Stalowej Woli? A to dlatego, że mamy bardzo głębokie tradycje. Byliśmy czołowym producentem maszyn budowlanym i jako nieliczni w Polsce wówczas wdrożyliśmy wszystkie licencje. A więc ten potencjał techniczny w Stalowej Woli jest i to było widać dzisiaj w tym zakładzie. Więc w całości zgadzamy się z tym, co powiedziała pani poseł, pani marszałek, że warto inwestować w rodzimy, w rodzimy przemysł. Na marginesie chcę jeszcze powiedzieć, że aby produkcja maszyn, produkcja sprzętu wojskowego była możliwa w Polsce, to też trzeba zwrócić uwagę na hutnictwo, które jest w złym stanie, które dużo, dużo blach, dużo technologii jest sprowadzanych z zagranicy i myślę, że rząd na to hutnictwo postawi, żebyśmy mogli produkować nawet do krabów stal nie sprowadzaną ze Szwecji, tylko produkowaną przez polskie firmy, a taki kandydat na taką produkcję w Stalowej Woli także jest. Także Stalowa Wola, popierajcie. <laughs> Dziękuję.
Dziękujemy Państwu bardzo. Czy macie jakieś pytania?
Pani marszałek, ja chciałam zapytać, Telewizja Polska, P K W pochyla, pochyla się nad wnioskiem PiS o mm, skierowanie do prokuratury wniosku o niedopełnienie uprawnień, o niedopełnienie obowiązków przez ministra Domańskiego. Co pani na to, jakby pani to skomentowała? Czy PiS powinien te pieniądze dostać? Jak pani uważa?
Uważam, że przede wszystkim uważam, że są konkretne dowody wskazujące na to, że Prawo i Sprawiedliwość wykorzystywało pieniądze pochodzące z subwencji w sposób niezgodny z prawem. Dlatego P K W wydała taką decyzję, jaką wydała oryginalnie. Pan minister Domański działa w ramach prawa i zgodnie z przepisami prawa. A Prawo i Sprawiedliwość, jeśli nie chciało, żeby były jakiekolwiek wątpliwości dotyczące ich, dotyczące ich finansowania, to zalecałabym dwa proste działania, które trzeba było podjąć. Teraz już jest trochę za późno. Po pierwsze, nie mieszanie w systemie sądownictwa, bo dzisiaj część zamieszania wynika stąd, że nie możemy uznać za pełnoprawną decyzję Sądu Najwyższego w tej sprawie, a po drugie po prostu niewykonywanie czynności, które stawiały ich pod znakiem zapytania zasadność wydawanych środków. Dzisiaj muszą się, muszą wypić to piwo, które nawarzyli. Oczywiście mają prawo zgłaszać takie wnioski, jakie chcą, natomiast ja uważam ten wniosek za bezzasadny.
Aleksandra Dunajska, Polsat News. Pani marszałek, wspomniała Pani o zamieszaniu w systemie sądownictwa. Prezydent właśnie zdecydował, poinformowała szefowa jego kancelarii o zawetowanie ustawy incydentalnej. No i co dalej? Co dalej ze stwierdzeniem ważności wyborów w Polsce, jak pani
Niestety, niestety, niestety prezydent Duda jest współautorem chaosu, który panuje w polskim sądownictwie, ponieważ firmował wszystkie ustawy, które doprowadziły do sytuacji, jaką mamy. I ja nie mówię tutaj teraz o interesie polskich sędziów, nie mówię o abstrakcyjnej, abstrakcyjnym przestrzeganiu konstytucji, tylko o tym, że dzisiaj kolejni obywatele mają problem w sądach, kiedy ich wyroki są podważa- wyroki w ich sprawach są podważane, ponieważ biorą w nich udział neosędziowie. I, i dzisiaj prezydent Duda po raz kolejny umywa ręce. Po raz kolejny nie robi nic, żeby pomóc w rozwikłaniu tego problemu, który odbija się na codziennym życiu obywateli, którzy przychodzą do sądu po sprawiedliwość. I tej sprawiedliwości w pełni nie mogą cały czas dostać. I to się niestety nie zmieni, dopóki na, w Pałacu Prezydenckim będzie zasiadać ktoś, kto wywodzi się z Prawa i Sprawiedliwości.
I tu naprawdę chcę powiedzieć jasno i wyraźnie, tu nie chodzi o partyjne wojny. Tu nie chodzi o to, czy ktoś popiera lewicę, prawicę czy centrum. Tu chodzi o po prostu zrobienie porządku w systemie sprawiedliwości. System sprawiedliwości musi być oddzielony od władzy wykonawczej i od władzy ustawodawczej. PiS ten, tę świętą zasadę naruszył i dzisiaj mamy to, co mamy. Dopóki prezydent Duda będzie w Pałacu Prezydenckim, ewidentnie nic w tej sprawie nie uda się zrobić, ale to nie znaczy, że mamy się poddawać. Trzeba nadal próbować, i, a mam nadzieję, że po wyborach w Pałacu Prezydenckim zasiądzie ktoś, kto będzie przestrzegał konstytucji, będzie chciał współpracować z ministrem sprawiedliwości w sprawie wypracowania jak najlepszego, jak najlepszego rozwiązania. Ja deklaruję, że na taką współpracę jestem gotowa i zrobię wszystko, żeby kwestię sprawiedliwości, praworządności doprowadzić wreszcie do porządku, przede wszystkim w interesie obywateli.
No właśnie tylko jak z tym stwierdzeniem ważności wyborów, no bo tutaj jakby, prawda, żeby ktoś mógł zająć to stanowisko o tym.
Niestety, jesteśmy w takiej sytuacji, w jakiej jesteśmy. Jesteśmy w sytuacji, w której będzie z tym problem i nie ma z tego stąd dobrego rozwiązania. Nie ma dobrego wyjścia z sytuacji, w której jesteśmy, musimy to po prostu zrozumieć. Dopóki nie zmienimy prawa, dopóki nie zmienimy człowieka, który siedzi na fotelu, w fotelu prezydenta, nic się nie zmieni. Dlatego apeluję do państwa, do wyborców, żebyście poszli do wyborów i zagłosowali na kogoś, kto rzeczywiście będzie próbował, będzie chciał coś zmienić i będzie gotowy na zmiany na lepsze.
Pani Marszałek, jeszcze w kwestii sondaży. Super Express nowy sondaż dzisiaj publikuje, w którym po raz pierwszy Sławomir Mentzen zajmuje drugie miejsce po Rafale Trzaskowskim, zyskując bodajże sześć procent w sondażach. Czy pani zdaniem taki zestaw os-, taki zestaw kandydatów w drugiej turze to jest realny scenariusz?
Dzisiaj trudno powiedzieć, jaki będzie scenariusz za dwa miesiące. To jest w wyborach prezydenckich chyba jeszcze bardziej niż w innych wyborach wszystko może się zmienić. Ja przede wszystkim apeluję do wyborców, żeby nie wierzyli w okrągłe słowa Sławomira Mentzena, bo to jest po prostu człowiek, który nie oferuje państwu nic. Nie oferuje państwu nic, co państwu realnie pomoże. Czy Sławomir Mentzen zaproponował, jak rozwiązać kryzys mieszkaniowy? Nie. Czy Sławomir Mentzen zadba o to, żebyście byli bezpieczni? Nie, bo powtarza rosyjską propagandę cały czas. Czy Sławomir Mentzen ma jakiś pomysł na to, jak zapewnić lepszy dostęp, naprawdę lepszy dostęp do ochrony zdrowia, wtedy, gdy będzie wam się coś działo? Czy jest w stanie zadbać o bezpieczeństwo kobiet? Nie. To nie jest człowiek, który ma cokolwiek do zaoferowania komukolwiek innego niż bogaczom tego świata, bankom, wielkim prezesom. Zachęcam Państwa do tego, żebyście uważnie przyjrzeli się programom i nie patrzyli tylko na to, kto dobrze wypada na piciu wspólnym piwa i na wesołych filmikach na YouTubie, tylko kto naprawdę ma konkretny program odpowiadający na Wasze konkretne potrzeby. Bo jeśli to zrobicie, gwarantuję Wam, że Sławomir Mentzen nie będzie Waszym pierwszym wyborem.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.